This is your time.
Witamy Was. Ja mam na imię Sebastian, jak większość z Was wie. Tu jest Grzegorz.
Grzesiek, Służba Efraim.
Razem Służba Efraim, katolicy w służbie. Chcemy właśnie krótko się podzielić z Wami tym, co dawno nas nie było i też nie jesteśmy tak mocno aktywni gdzieś w internecie w sensie takim do ludzi, ale jesteśmy aktywni w naszej wspólnocie i z ludźmi, których Bóg postawił gdzieś na naszej drodze, abyśmy z nimi wzrastali i oni z nami, nie? Także chcemy krótko się podzielić z tym, co już się dzieje w Efraim.
No i tym, jak Bóg działa w naszej służbie i potwierdza to, że ta służba ma powstać, bo chcemy otworzyć to już oficjalnie, żeby to było też zgłoszone w sądzie, nasze stowarzyszenie. Kwestia była ustalenia, czy fundacja, czy stowarzyszenie. Podjęliśmy decyzję, że to będzie stowarzyszenie. No i chcieliśmy wam opowiedzieć o tym, jak Bóg niesamowicie działa. On jest wierny swojemu słowu. W ten sposób, jak poprowadził to całe spotkanie, gdzie długi czas staraliśmy się o to, aby mieć kontakt z jakimś adwokatem i przez naszego
Modliliśmy się o to kupę czasu temu już, nie?
też i tak nasz <clears throat> jeden z członków i osoba z zarządu, Jacek, umówił nam termin z panią adwokat i to, co się tam wydarzyło, to w ogóle też przerosło moje oczekiwania. To może tam Sebastian opowiesz kawałek, coś tam, jak to wszystko z twojej strony wyglądało.
Wiecie, to bardzo długo czekaliśmy na to spotkanie. Ja zawsze napędzałem Grzegorza, mówię, słuchaj, chodź, dawaj, tu trzeba ten zadzwonić, trzeba naciskać. Grzegorz mówi, nie, wszystko niech będzie w Bożym tempie. I ja zacząłem tego się uczyć na samym początku już właśnie mojej służby i żeby właśnie nie robić dla Boga, ale robić z Bogiem, nie? Żeby On nas zapraszał i On kierunkował służbę Efraim w tą stronę, w którą On to widzi, a nie to, co gdzieś się rodzi w nas, jakieś historie. Więc gdy spotkaliśmy się z panią adwokat po naprawdę długich miesiącach, raz zatrzymała nas pandemia, drugie jej praca, ona pracuje naprawdę wiele godzin w tygodniu i w ciągu dnia, ale znalazła dla nas czas, nie? I gdy przyjechaliśmy, ja wiedziałem, że pierwsze spotkanie z panią adwokat nie skończy się tak normalnie, tylko skończy się jak zawsze, kiedy Bóg stawia na naszej drodze ludzi, otwartych ludzi do służby, otwartych ludzi, którzy chcą się z nami spotkać i również nam pomóc. I byliśmy nawet przygotowani lekko finansowo na to, że będziemy musieli ponieść koszta rozmowy, a godzina z adwokatem w Niemczech nie kosztuje tanio, myślę.
Tak.
Nawet nie wiem, ile kosztuje.
No, nie wiemy. Na czym nam zależało, to właśnie te spotkanie z adwokatem, który nam pomoże ustawić status naszego stowarzyszenia, żebyśmy my mogli bezpiecznie się poruszać po prawie niemieckim. I to było najbardziej najważniejsze dla nas. No i Bóg naprawdę nam dał niesamowitą panią mecenas, która była przygotowana na każde pytanie. Powiedziała do nas, jak macie pytania, to po prostu pytajcie. Ale ona, jak zaczęła mówić wszystko to, co ona się wgryzła w temat, to już nie było w ogóle pytań, no bo to ona wszystkie pytania po prostu nam odpowiedziała. Dobre jest to, że jechaliśmy, no jak Sebastian mówi, z jakimś zapleczem finansowym, ale spotkanie trwało prawie 3 godziny. No i ja tylko sobie tak liczyłem te stówki, ile tych stówek może być, żeby zapłacić. I wiecie, niesamowite jest to, że Bóg tak poruszył, no ja wierzę, że nie tylko poruszył, ale też wsadził panią mecenas do służby naszej, powołał ją. To jest też taki proces dojrzewania w teraz będzie pani mecenas. I to, co zrobił, że my jechaliśmy tam po poradę, po to dowiedzieć się, w jaki sposób to wszystko robić. I kiedy pani mecenas opowiedziała to wszystko, to byśmy powiedzieli, wspólnie podjęli tę decyzję, że wchodzimy raczej w stowarzyszenie. To jest to, co będzie bardziej nam odpowiadało. No i moje słowa były takie, mówię, pani mecenas, my nie mamy pieniędzy, żeby pani zapłacić, uhonorować to za dzień dzisiejszy, ale jedyne, co mamy, to pani chcemy dać i chcielibyśmy się za panią pomodlić.
Zapłacić nawet za dzisiaj.
No i pani mecenas wyszła za tego swojego biurka, usiadła, nałożyliśmy na nią ręce, pomodliliśmy się, ogłaszaliśmy błogosławieństwo nad jej życiem. Było widać poruszenie, dotknięcie Ducha Świętego i pani mecenas już było widać, że jej chęć zaangażowania się w to, jej otwartość na tą służbę. Sama nas powiedziała, co możemy zrobić. Pokazała nam, że może nam pomóc w różnych instytucjach prawnych, wprowadzić nas na listę służb, które są charytatywne. Powiedziała, że pomoże nam pójść z naszym statusem do Urzędu Skarbowego, aby Urząd Skarbowy zobaczył, jaki to jest status, czy on odpowiada wymaganiom prawnym urzędów skarbowych w Niemczech, czyli że będziemy zabezpieczeni już z każdej strony. Mało tego, kilka dni później to było, nie?
Nie, na drugi dzień przyszło już takie potwierdzenie tego, co się wydarzyło podczas tej rozmowy i podczas modlitwy i tego, że był to czas spędzony ludzi i Boga z ludźmi, także to nie był czas bezowocny.
Na drugi dzień. Tak.
I pani mecenas zaczęła, dzień doberek napisała do Jacka, bo Jacek ma z nią kontakt, jest tak od nas też również jest oddelegowany jako osoba, która bezpośrednio rozmawia z panią mecenas, choć nie ma z tym problemu, żebyśmy też z nią rozmawiali, ale zostawiamy, dzielimy się obowiązkami, jest nas trzech w zarządzie, więc dzielimy się tymi obowiązkami, nie zwalamy wszystkiego na jedną osobę, tylko po prostu dzielimy się.
Tak, tak. Na jedną osobę.
Każdy jest odpowiedzialny za jakąś działkę na dzień dzisiejszy odnośnie stowarzyszenia, bo nie będzie fundacji, a będzie stowarzyszenie.
No i jej słowa, to, co napisała w krótkim jakimś takim na WhatsAppie i podziękowanie za modlitwę, za wszystko i jej otwartość, to było widać, nie? Ona przygotowała już nawet dla nas miejsca, w których będziemy mogli odbierać żywność, jak powstanie miejsce, gdzie będziemy mogli karmić ludzi słowem, ale również znaczy duchowo, czyli Słowem Bożym i również dawać im jedzenie takie normalne, które my potrzebujemy jako ludzie, nie?
Tak. Dokładnie.
Oprócz ducha potrzebujemy jeszcze karmić swoje ciało też normalnie, więc to wszystko się otwiera.
Dokładnie.
My wiemy, co jest w naszych sercach, Bóg również wie, co jest i daje nam takich ludzi, którzy są też otwarci do tej służby. Może wydawać się, że bardzo wolno gdzieś to leci wszystko, ale w Bożych oczach i z perspektywy nieba zupełnie inaczej to wygląda.
Dokładnie. Ale w Bożym tempie.
My jako ludzie możemy patrzeć na to, że to jest za wolno, że nasz czas ucieka tu ludzi, ale wiecie, chrześcijanin tak naprawdę nie umiera, bo on żyje wiecznie, nie?
Amen.
Także to, co tu się kończy, to się kończy, ale zaczyna się nowe życie tam, nie?
No, to taka krótka relacja od nas. Wspierajcie nas modlitwą, jeżeli możemy was prosić. I zapraszamy też do współpracy.
Dziś jest to prośba o modlitwę, ale przyjdzie czas, kiedy będziemy prosić też was o wsparcie finansowe. Ale to nie jest jeszcze czas na to.
Tak.
Ale niech to się rodzi w waszych sercach. Chcemy krótko się za was pomodlić. Ktokolwiek dzisiaj, Panie Boże, będzie oglądał ten krótki film, niech jego serce zostanie przemienione i przygotowane do tego, do czego go, Panie, powołałeś. Duchu Święty, ja modlę się, abyś objawił to tym ludziom, którzy będą na to patrzeć i żeby ich serca zaczęły płonąć w kierunku służby i pomocy innym, ludziom wykluczonym, alkoholikom, narkomanom, Panie, wszystkich, których będziesz stawiał w Efraim i w naszej służbie. Amen. Niech się stanie.
Amen. Pozdrawiamy.
Trzymajcie się.
Hej.
Mamy piękną pogodę, my jeszcze chcemy skorzystać z tego, ale dziękujemy, że mogliśmy dla was nagrać choć krótki kawałek, 7-8 minut. To i tak za długo jak na nas, ale do zobaczenia.
Blessy. Z Bogiem.
Z Bogiem.